Raz, dwa, trzy. Powinno być ok, ale jestem tak daleko od mikrofonu.
Może nawet za bardzo.
Raz, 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 raz. To jest ostatni odcinek. Obejrzałem właśnie ostatni odcinek, żeby sobie przypomnieć, o czym tak naprawdę mówiłem. Czytam właśnie rzeczy, które sobie napisałem do dzisiejszego raportu, do kolejnego raportu i, i nie pamiętam, o co mi chodziło, ale zaczynam wariować. Naprawdę zaczynam wariować. Mam napisane, że um, żeby wam przekazać, że wariuję. Że ogólnie nie to, co teraz, nie tak jak teraz. Widzę, że wariuję, pisząc to, co chciałem <laughs> wam przekazać. Chyba ilość czasu, jaki tutaj, jaki, ost- jak, jaki przez ostatnie miesiące spędzam na próbach e, uzyskania czegoś. Um, nie mówiąc o latach, które spędzam w tych samych próbach, ale teraz jakoś tak znów kolejne podejście i kolejne podejście i trochę dookoła i trochę dookoła, gdzie wszystko wydaje się na wyciągnięcie ręki, ale nic się nie dopina. Chyba o tym mówiłem już ostatnio? Naprawdę zaczynam wariować. Nie wiem, czy mówiłem, zobaczymy. Jeżeli mówiłem, to przepraszam, że się powtórzę, ale na pewno będzie w tym chociaż jed- jeden nowy wyraz albo, albo zdanie. <laughs> Bardzo dziwnym, bardzo dzi- dziwną rzeczą, jaką zaczynam odczuwać tutaj, jest mentalnie wiszę na włosku i doceniam, do, doceniam naprawdę po raz kolejny troskę, jaka bije wręcz z, z komentarzy wysyłanych prywatnie i nie tylko prywatnie, i, nie, i, i pomiędzy różnymi platformami, um, żebym się w końcu wyspał. Mówiłem to już niejednokrotnie, że tak po prostu wyglądam i jak na razie nie zapowiada się, że lepiej będę wyglądał. Um, rzeczywiście moje wory pod oczami rosną, czasami maleją, ale na dany moment myślę, że następne <laughs> miesiące będą tylko gorsze, ale nie jest tak źle. Pokażę wam zdjęcie, um, jak wyglądałem, jak wyglądam zmęczony. Jeżeli tak będę wyglądał, to wtedy mi powiedzcie. To jest pierwsza noc kryzysu po nagraniu kryzysowego odcinka. Pierwsza noc w kamperze, pierwsza noc mojego urlopu. Tak wyglądałem. Bez filtrów, bez oddalenia, bez światła, spuchnięty. Tak wyglądam zmęczony. To? To jestem ja. No więc, dobra, przeskoczmy już dalej. Rzeczywiście ten, ten, ten stan, który tutaj się dzieje, czyli stan, który um, Oh, jakby to powiedzieć, tutaj wszystko wydaje się na wyciągnięcie ręki, nie? Bo już opowiadałem o tym, że to jest taka mikroskala wszechświata, czy świata, czy większego państwa, gdzie rzeczywiście można do, dotrzeć do ludzi z jednym spotkaniem, gdzie prezydenta można, mo, mo, można spotkać na basenie, gdzie maile docierają do ministrów, e, ponieważ, ponieważ e, nowo poznana osoba jest z rodziny pani minister zdrowia. I to wszystko jest prawdą. I to sprawia tak, takie jakby, ja nie umiem tego odrzucić, takie, takie, takie uczucie, że, że, że to wszystko jest możliwe do osiągnięcia bardzo szybko i nic się nie udaje osiągnąć. I trwa to miesiącami. Że nic z tych pięknych opowieści, które snujemy sobie razem, że jak to będzie wspaniale i jak już ten mail dojdzie do tego, a spotkanie z tą osobą, a spotkanie z tamtą, a tamtą, to wszystko jest możliwe i nic nie dochodzi do realizacji. Wszystko wisi na tym ostatnim takim progu, gdzie masturbujemy się mentalnie tym historią, <laughs> się poplułem, jak, jak wspaniale zaraz będzie, ile marzeń spełnimy, ile pieniędzy i budżetu na to będzie. Ja, ja, ja naprawdę nie mam już miejsca na to podejście. To jest bardzo przyjemne tak się, tak się brandzlować taką opowieścią. To jest bardzo przyjemne i, i, i ludzie tak często robią, robią spotkania za spotkaniem, szczególnie w, z tego, co pamiętam, mojego doświadczenia w, w społeczności startupowej, gdzie Gdzie, gdzie, gdzie te kolejne spotkania, opowieści o tym, co można zdobyć i jak będzie wspaniale i jak się bardzo rozrośniemy, były tylko i wyłącznie po to, tylko nikt o tym nie mówił jasno, bo nawet bardzo dużo osób nie zdawało sobie sprawy, nie było świadomych, ponieważ ży, ży, żyje się w pewnych takich społecznościach, żyje się właśnie tym hypem, tylko i wyłącznie. Do niczego nie dochodzi, tylko się gada o tym, jak będzie. I kolejne spotkania są po to, żeby jeszcze się nagadać, bo już brakuje tej motywacji, tego drive'u, tego, tego, tego co cię, co cię tak strasznie inspiruje do, do działania, tylko tego działania nie ma. To podejście jest świetne. Do, to, to podejście jest, jest na, na krótką metę tak pompujące i dające tyle energii um, do działania, i niestety nie jest realizowane na działanie, tylko na jeszcze większy taki daydreaming. Jest na, na krótkoterminowo jest strasznie, strasznie motywujące, długoterminowo jest destrukcyjne absolutnie. Ja, jakby moje podejście jest, jest odwrotne. Ja to, co robię teraz, opowiadanie o tym, co bym chciał osiągnąć, jest wbrew jakby mojemu, mojemu instynktowi. Lubię to robić, bo sam lubię siebie trochę po, po, pomarzyć, a mam strasznie, strasznie dużo, dużo jakby wysoki poziom umiejętności okłamywania się wszelkimi mechanizmami. Potrafiłbym siebie oszukać um, tak pięknie namalowanymi wizjami tego, co możemy zrobić, że mógłbym spędzić dzień i noc tylko i wyłącznie na tym. Na tym, żeby wyobrażać sobie, jak będzie. I czasami przejmuje ta część mózgu moją kontrolę i leżę tam. Jakbyście wiedzieli, ile ja już wywiadów przeprowadziłem międzynarodowych pod prysznicem, ile podpisywałem umów. Ja wiem, że wszyscy to robimy. I do pewnego momentu jest to strasznie fajne. Ja pozwalam sobie na to, ale już przestaję sobie pozwalać żyć tylko tym. I to, co znajdujemy tutaj, to, co znajduję tutaj jest, to wszystko jest naprawdę realne. I strasznie łatwo jest marzyć, kiedy masz wszystko na wyciągnięcie ręki. Spotkanie z prezesem tej firmy, spotkanie z prezesem tej firmy. I rzeczywiście one się wydarzają jedno po drugim, ale dziewięćdziesiąt pięć procent z nich zawiesza się w takim, w takim, jak się nazywa, limbo? Um, li, limbo? Jest po prostu zawieszone. Zawieszone i nic dalej nie chce, nie ma tej decyzyjności, nie ma osoby, która by mogła to po prostu podjąć decyzję, wziąć za nią odpowiedzialność do zrobienia czegokolwiek, co już zostało namalowane i opowiedziane. I to jest tak frustrujące na dłuższą metę, że po prostu, że po prostu tego nie da się, nie, nie, nie da się. W Polsce jest, jest chujowo, ale stabilnie. W moich realiach. Nie, nie ma kurwa realiów, które pozwalają ci na bardzo łatwe snucie jakiejś wizji o jakimś wielkim sukcesie. I się tego po prostu nie robi. Nie spodziewasz się jakichś pięknych kurwa kwiatków i ich po prostu nie dostajesz. Nie snujesz planów, które nie są realne do zorganizowania. Nie masz oczekiwań, że się cokolwiek dobrego wydarzy i nic się kurwa nie wydarza. <laughs> To jest kurwa bardzo dobre, bar- bardzo dobre. A tutaj? Ja tutaj przyjechałem i nagle, wiecie, okazuje się, że egzotyczna jest dla mnie troska, egzotyczna jest dla mnie bycie uprzejmym, egzotyczna jest dla mnie chęć pomocy i, i, i partycypowania w rzeczach, nawet z ludźmi, których jeszcze się w ogóle nie znamy. Wszystko jest kurwa dziwne, wszystko jest piękne, wszystko jest realne i możliwe, a potem nic z tego kurwa nie jest realizowane, albo okazuje się, że zupełnie jest na odwrót niż ta cała wizja. I to na dłuższą metę to jest, to jest strasznie ciężki kawałek chleba do, do, do jakby, no do, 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 do ugryzienia, nie wiem. No nieistotne. W każdym razie mam napisane, że wariuję, <laughs> wariuję, wracając do tematu, że wariuję, bo wydaje mi się, zaczyna mi się wydawać, i teraz już mówię bardzo poważnie, zaczyna mi się wydawać, że, że, że występuję w jakimś Truman Show. Zaczyna mi się wydawać, <laughs> że, że, że ja występuję w jakimś programie, który jest Make a Dream Foundation, żeby spełnić marzenie Piotrusia, lat kurwa prawie czterdzieści, który <laughs> boi się wyjść z domu i w zasadzie e, wszyscy się zgrali.
<laughs> Wszyscy mają swój scenariusz, wiecie, jak w Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Wszyscy mają swoje scenariusze i grają swoje role bardzo dobrze, żeby, że, że, żeby tak, tak, że dajcie mu, dajcie mu mieć tą swoją fundację, niech on ma sobie tą swoją fundację, niech on sobie myśli, że sobie robi te wszystkie dobre rzeczy i on sobie damy mu... <laughs> Spróbujemy mu załatwić spotkanie z prezydentem, e, będzie miał nowy aparat, takie światełko sobie kupił, ma taką kamerę i taką rękawicę i teraz będzie sobie myślał, <laughs> że, że tutaj zrobi bardzo, że, że coś mu się uda zrobić i te gogle i tak sobie do szpitala pójdzie i tak sobie coś zrobi i to dobra, dobra i wszyscy są tacy, <laughs> wszyscy są tacy kurwa uprzejmi, bo ja niedługo, niedługo po prostu, no to jest takie moje ostatnie, ostatnie marzenie, żeby tą fundację zrobić. I chuj, i po prostu czuję się, jakbym naprawdę, jakby ludzie robili sobie trochę jaja. <laughs> Ale jesteście bardzo kochani. I ci wszyscy moi patroni również. I wy właśnie, i, i, i właśnie wy, moi patroni, ci wszyscy, którzy tak sobie, tak sobie, um, tak, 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 tak mnie wspierają w tej moim, w tym moim chęci takiego dobrego życia i w ogóle, i tak, tak, um, no masz tutaj jeszcze dziesięć złotych, no kup sobie coś ładnego, no to, to doceniam, doceniam. Dobra, a, a propos robienia marzeń, e, najważniejszym teraz punktem, i dlatego nagrywam to tak szybko, ale się rozgadałem, bo jest szesnasta, o siedemnastej zaczynam się pakować, o osiemnastej mam ostatnie dzisiaj spotkanie z Siggim, a propos, no, także też będzie, będzie, mamy spotkanie i zgodził się, zgodził się, żeby się spotkać z, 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 z Piotrkiem i będzie mu tam mówił, że tak, że załatwimy sobie samochodzik, jak przyjedziesz, <laughs> że, że, że będziesz miał jedzenie i nie musisz samych kartofelków. Kupiłem, dosta-, nie dostałem, ale kupiłem NutriBullet, więc NutriBulletem sobie tak sobie kalorie liczy i tak sobie sprawdza, żeby sobie nie schudnąć i w ogóle wiecie, no z Zygim mam ostatnie spotkanie i po ostatnim spotkaniu z Zygim um, jedziemy w końcu, bo um, w końcu nagrać prawdopodobnie do Viku po dwóch tygodniach prób um, marzenie Aira. Ostatnio opowiadałem o tym marzeniu. Do tej pory przez te dwa tygodnie nagraliśmy bardzo dużo. Moja cała podróż tutaj leci z boku. Jest tego tam czterdzieści pięć minut, więc sobie to będzie, to będzie sobie tutaj leciało od samego początku. Przepraszam, ta podróż była bardzo, bardzo ciekawa. To spotkanie z nimi było wyjątkowo poruszające. Air jest chory na zespół Duchenne'a. Syndrom Duchenne'a? Jest to choroba Duchenne'a, czyli dysplazja mięśniowa. Z roku na rok jego mięśnie będą stawać się coraz, już się stają coraz słabsze. Już przechodzi terapię sterydową, więc też się będzie zmieniał. To jest bardzo powolne, bolesne obserwacja Swojego dziecka, jak nie może coraz więcej rzeczy nie robić, którzy mogą robić jego rówieśnicy i rozwijać się normalnie. Jego marzeniem, oni w ogóle, to ich spotkanie z tą parą, z całą rodziną oczywiście, ale mówię tutaj o parze mama, czyli Hulda i Air. To, ile oni mają energii w sobie, to jak bardzo oni są motywujący i od nich można czerpać, karmić się tym podejściem, karmić się ich podejściem, zmienić perspektywę, patrzenie na swoje problemy. Uch, niesamowite, niesamowici ludzie. Udało mi się dojechać do Höfn. W sumie zrobiłem tysiąc trzysta kilometrów. Eee, pogoda była absolutnie masakryczna. Wyciąganie drona, żeby sprawić, że cała ta podróż e, przez od Höfn do Viku, e, przez z, z, Zatokę e, Lodowców, przez e, jaskinie lodowe, przez e, diamentową plażę. Mamy pozwolenie, to jest piękne, że mamy już pozwolenie, żeby tam nagrywać dronem, to trzeba było, jak ostatnio jeździłem i dowiadywałem się e, latem, to powiedzieli mi, że kilka miesięcy wcześniej trzeba napisać, ale Hulda, właśnie to jest to. Ktoś zna kogoś, kto od razu pracuje tam bezpośrednio, jeden mail wytłumaczony, jeden telefon, wytłumaczona sy- sytuacja a propos Aira, a propos spełniania marzeń i ja wyjeżdżając od nich dostałem, do, a dojeżdżając do, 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 do Zatoki Lodowców, miałem już pozwolenie na kręcenie dronem w całym Parku Narodowym Skaftafell, Ska, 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 Skaftafell, Skaftafell. Mam je do tej pory, chociaż pogoda nie pozwoliła mi na nagranie dobrych, um, dobrych materiałów. Może, może jutro, może następnym razem, jak będziemy do niego jechać, dogram i potem ten montaż jeszcze się zrobi osobno. To, co jest najważniejsze, nie nagraliśmy zipline'u, chociaż w Viku, w Viku byłem trzy dodatkowe dni. Nie dało się. Pogoda spychała samochody z trasy. Niestety byłem też świadkiem takiego, ta, ta, takie, takie, takiego wypadku, gdzie i samochód osobowy, i naczepa tira została po prostu przez wiatr zepchnięta do rowu.
Dachowanie i w ogóle. Mój samochód tańczył nawet bez wciskania pedału gazu. Było to przerażające. Niezłe doświadczenie, bardzo uważność, bardzo dużo uważności, bardzo dużo spokoju, bardzo dużo bezpieczeństwa, bardzo dużo ostrożności i podjęta również decyzja o zawróceniu jednego z tych, z, z tych dni prób dotarcia do paru miejsc, które chciałem nagrać. A dziś przed chwilą dostałem informację, że w końcu jutro e, może być okienko pogodowe. E, w końcu możemy mieć okienko pogodowe e, w Viku, e, gdzie być może będzie deszcz, ale nie będzie aż takiego wiatru. Jutro jest wtorek, jeżeli nie uda się jutro, to prawdopodobnie zostanę do środy, jeżeli nie uda się w środę, to prawdopodobnie zostanę do czwartku. Na piątek ustawiam spotkania na uniwersytecie, ale czwartek wygląda najlepiej. Zobaczymy, zaraz się zbieram, jest czwarta dziesięć, jeszcze mamy pięćdziesiąt minut. W Viku dostałem od ludzi, którzy, to jest, to jest też niesamowite, od ludzi, którzy prowadzą te zjazdy na zipline'ach. Um, oni również są, opiekują się, jakby są, ogarniają Vik Hostel, w którym dostałem przepiękny pokoik. Ogólnie na miejscu jest po prostu tak przytulnie, szczególnie z taką pogodą na zewnątrz, że nie miałem w ogóle ochoty stamtąd wyjeżdżać, przepraszam. No i to jest najważniejsze, no więcej raportu chyba nie będę, strasznie dużo rzeczy się wydarzyło w międzyczasie. Nagrałem podcast, o którym wam na razie nie mogę opowiadać, więc przełożymy to na, na dalszy plan. Um, negocjacje z wietnamskimi złodziejami. To jest ostry temat, ale to nie jest fundacyjny temat. Spotkanie, od którego dużo zależało, które prosiłem, żebyście trzymali kciuki. Niestety nie poszło tak, jakbym się spodziewał, tak jak oczekiwałem, tak jak miało pójść i zapewnić środki do końca roku. Nie będzie tych środków. Niestety szukam zupełnie gdzie indziej, szukam innymi sposobami. Patronów, patronów islandzkich nie ma nadal. Jest pierwszy, mamy jeden euro <laughs> miesięcznie od właścicieli platformy crowdfundingowej. Spoko. Naprawdę jest okej. E, oprócz tego, że szukam w wielu, wielu miejscach spotkania, niektóre się nie udają. Niestety nie udają się te najbardziej, jakby, które składałem największe oczekiwania, ale um, najważniejsze jest to, jak to spotkanie przebiegło. Usłyszałem bardzo dużo słów od, od Kauriego Stefansona, co jest wyjątkowe i wiem już, że jest to wyjątkowe. Um, powiedział mi po prostu, dał mi bardzo dużo, bardzo dużo in- informacji um, Na temat, na temat tego, że rozwój gry Hero Therapy w, w tak małej społeczności onkologicznej, społeczności medycznej, onkologicznej, jaka jest na Islandii, jest bardzo złym miejscem um, do e, rozpoczęcia badań na temat tej gry. Jego feedback jest bezcenny od człowieka, który po prostu jest jakby na samej górze społeczności całej medycznej islandzkiej. Um, I jego, jego jakby komentarze czy perspektywa i, i, i wytłumaczenie dlaczego było bardzo jasne, bardzo klarowne i oprócz tego, że jest takie no, niewygodne i dosyć kłujące, bo też jakby no, to miało być coś, co będzie mi pozwalało i popracować nad tym projektem, o co walczę od dwa tysiące czternastego roku, <laughs> ale też pozwolić zostać tutaj bardziej komfortowo, no i, no i móc jeść nie tylko ziemniaki, nie? Z- zacząłem szukać inaczej. To jest, oczywiście, no jakby to nie jest koniec naszych rozmów. To, że dostałem od tych ludzi piętnaście minut ich czasu, jest du- du- dużym wyczynem. Będę się starał o jeszcze. Wróciłem ze spotkania, podzie- napisałem maila, podziękowałem i zapytałem o kolejne. Poprosiłem o kolejne, tym razem w innym, o wsparcie w innym projekcie, cały czas o takie same pieniądze, więc temat jest jeszcze nie zamknięty. To było dwa tygodnie temu, jeszcze nie dostałem odpowiedzi, więc będę musiał ich trochę ponaglić. Poprosiłem o to, żeby po prostu zostali głównymi partnerami jakby spełnienia tych marzeń. Zobaczymy. Nie poddaję się, bo za daleko to wszystko już doprowadzi. Ostatnie spotkanie, o którym mówiłem, z ostatnim klockiem z profesorem z M I T, z wirtualnej rzeczywistości, no poszło, to była konferencja, wideokonferencja, no poszło, poszło genialnie. Poszło genialnie. Potem miałem jeszcze kolejne spotkanie po, z, z Paulo, który mi wytłumaczył, jak podejść do tego, do tego naukowo, do pisania grantów Hades, Brandis i Ray Ranveig, Ranveig, Brandis, Hades, Inga. To jest um, dyrekcja, zarząd, profesorowie um, e, Departamentu Psychologii Reykjaviku, Reykjavikowego Uniwersytetu. E, wszystkich mam za sobą e, w tym momencie. Właśnie tutaj piszę maila e, jeszcze przed um, o prośbę o spotkanie, jeszcze przed wyjazdem, o spotkanie w piątek. Spotkał mi się wcześniej, ale nie wiem, czy nie będę w Viku do czwartku, jeżeli pogoda się trochę popsuje. Więc o spotkanie w piątek i to jest już spotkanie, które powinno nakreślić odkwietniowe wykłady moje, z czego się absolutnie jest i bardzo się cieszę.
Możliwość napisania e, paru aplikacji projektów interdyscyplinarnych, czyli w połączeniu pomiędzy profesorami neuro, e, neuroinżynierii, biotechnologii i e, psychologii razem. E, To jest, to, to jest już, to już jest wejście w ten proces właściwy i to już nie jest cześć, jestem Piotrek, czy chcielibyście kupić odkurzacz, to jest e, ujebałem wam już dywan całkowicie, więc nie macie wyjścia, posprzątajmy razem. <laughs> Mam nadzieję, że to wszystko. Teraz kolejne spotkania przyniosą możliwe finansowania drobniejszych kwot. Nie udało się spotkanie z um, Kaurim Stefanssonem i z całym zarządem firmy deCode. Nie udało się, więc poprosiłem o kolejne w innym temacie i w międzyczasie spotkałem się z trzema innymi firmami, zaczynając od Origo, znów z C E O, z prezesem, z głównym, najgłówniejszym Jonem, który powiedział mi, że tak, że jak najbardziej jest możliwe, bo już poprosiłem w, w, jakby o wsparcie finansowe, czy jest możliwe po prostu wsparcie finansowe mojej, mojego pobytu tutaj. Oprócz tego, że rzeczywiście wspierają mnie ogromnie, zapytałem o możliwość dołączenia do projektu, jeżeli uda mi się przekonać wydawcę Harry'ego Pottera, o czym mówiłem wcześniej, i spotkam się niedługo z radiologami w sprawie projektu zaopatrzenia tomografu w sprzęt audio, specjalistyczny bardzo. Zgodził się, zgodził się i powiedział, że jeżeli tylko, że jeżeli tylko będzie, jak się nazywa? Cennik, <laughs> grafik, jakie są tego wszystkiego koszty, kto w to wchodzi i czy jest to w ogóle potrzebne, i tym się będę zajmował przez następne dni. Wchodzą w to jak najbardziej, szczególnie że audio, tak jak przypuszczałem, jest ich jakby konikiem. Bardzo się z tego cieszę i powiedział mi, że żebym wysłał mu link do Karolina Fund i założyliśmy, ja jakby staram się zdobyć przynajmniej czterysta tysięcy miesięcznie um, tych koron islandzkich. Jest to bardzo dużo pieniędzy, jeżeli bym to na, na, na polskie zamienił, no ale jest to taki bardzo, bardzo komfortowy, realny pobyt tutaj jako instytucji, nie jako prywatnego człowieka, z wynajęciem z, z jakby biurowej przestrzeni, um, mieszkaniem, jedzeniem i tak dalej. To by było świetne, gdyby się udało cokolwiek, więc ich poprosiłem o to, czy mogliby zaopatrzyć chociaż część dzięki Oldze, czyli Polka na Islandii, o której już wspominałem wielokrotnie. Dostałem do naszych polskich firm tutaj na Islandii kontakty i spotkałem się z szefem Mini-Market, sieci marketów polskich tutaj w Reykjaviku oraz z, z szefem, a raczej rodziną prowadzącą kebab, ke, ke, kebab, Viking Kebab. Zajebiste dwa totalnie różne światy.
też z spółki gastro, ale mentalnie absolutnie zupełnie z dwóch innych kompletnie, kompletnie planet. Tyle troski, tyle ciepła, tyle wsparcia, tyle jakby chęci pomocy mnie tutaj. Może nie w tak dużych kwotach, ale w jakichkolwiek będą mogli, dostałem ofertę jakby, że tak, że od kwietnia będą w tym uczestniczyć. Jeszcze nie wiedzą w jakich kwotach, zobaczymy, ale są, więc Olga, jeszcze raz Ci bardzo dziękuję tutaj, a, a, a Wam, czyli Mini-Market i, i, i Viking Kebab, no absolutnie o, jestem przewdzięczny. Zobaczymy, na, na, na czym staniemy, cokolwiek będzie dla Was komfortowe do wsparcia, przynajmniej przez, te, przez do końca tego roku mnie, no i ja będę, ja, ja będę o tyle spokojniejszy, więc strasznie doceniam. Spotkałem się też z wydawnictwem Iceland News Polska, którzy są już w gotowości do tego, żeby napisać o moim projekcie, kiedy ja będę w gotowości, żeby o nim napisać. Pracuję nad tym. Tu. O, o, Aisa do mnie napisała, czyli Wik. Wik, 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 Wik. Widzicie ten duży kciuk? Tak, załatwione. Załatwione. Ludzie, Aisa jest właśnie od, od Zipline'u i czekają na mnie z, za darmo. E, noclegiem również. E, tym razem jadę bez Kuku Campers. Poprzedni zrobiliśmy z Kuku Campers, za który jestem niezmiennie wdzięczny. Niezmiennie wdzięczny za to, że za darmo mogę mieć tego kampera i nocować gdziekolwiek e, i po prostu być w, w gotowości nagrania w każdej chwili. Tym razem nie biorę Kuku Campers, ponieważ jest to prawdopodobnie jeden wyjazd. E, mam nocleg załatwiony już nie w hostelu, w którym byłem wcześniej, ponieważ w tym momencie dostałem informację, że hostel teraz jest jako kwarantanna, ale e, więc nie wpuszczają tam gości bez kwarantanny, ale, ale dostałem e, domek obok za darmo i razem to robimy. E, więc e, tak, zbieram się. Jest czwarta trzydzieści, mam trzydzieści minut, żeby trochę doładować e, kamery, trochę e, popakować rzeczy i e, zjeść coś może w końcu i e, zebrać się na ostatnie spotkanie z Siggim. Porozmawiać o przyszłości, snuć piękne historie. Chociaż z Siggim się nie snuje historii. To jest jedyna osoba, która do tej pory to, co powiedziała, tak jest. Jest nawet szybciej niż ja bym się spodziewał i dbam i pielęgnuję tą naszą znajomość tak strasznie. To jest taki diamencik tutaj w tym całym, w tym, w tym całym jakby um, świecie marzeń. To jest taka kotwica trzymająca na ziemi i bardzo, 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 bardzo zaufana. Um, to dzięki niemu tak naprawdę teraz robimy marzenie Ægira i kolejne, które już czekają w kolejce.
Jestem wyjebany w kosmos. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Więc zabieram was teraz, ten film z wami, dla was, do, ze sobą w podróż. Na laptopie go trochę będę przycinał przez następne dni. No i będziemy nagrywać. Zobaczymy, co się uda nagrać. Dziękuję wam strasznie. Nie opuszczajcie mnie, nie puszczajcie kciuków, róbcie wszystko pięściami. Chyba że jesteście nie z Polski i macie tak crossed fingers, to no trudno. Dalej możecie chwytać, więc jesteście w lepszej sytuacji niż polskie trzymanie kciuków. Dobrego piątku w takim razie i dobrego wejścia w weekend. Tak wyglądam normalnie. Pozdrowienia.